Siema, z tej strony Ditch. W dzisiejszym odcinku będziemy robili loterię wakacyjną. Jak sami widzicie, nie za dużo mam tych y, smoczych łusek. Ale postanowiłem nagrać filmik z loterii, bo pewnie będzie ich zatrzęsienie na YouTubie. Więc y, ja taki nagram. Wezmę kilka, a może nawet kilkanaście losów y, ulepszonych. Także już zaczynamy i kupujemy. Dobrze, weźmiemy jeszcze Z, Z trzy heroiczne losy. A, bo dobra. No to mamy pięć losów ulepszonych i pięć losów heroicznych. Zaczniemy od tych ulepszonych. Mamy mały kuferek kuponów. Kupon na outfit. Następny losik. Kolejny kuferek kuponów. I kupon na zwój przywołania drużyny. Złota lama. Czyli jak zwykle gówno. O, mamy papryczki chili. I kolejny mały kuferek kuponów. I kupon na teleport. I ostatni ulepszony losik. Kolejny mały kuferek kuponów. A w nim kupon na zwój przywołania drużyny. Razy dwa. Dobrze, w takim razie teraz zaczniemy z losami heroicznymi. I mamy unikatowy blankiet machopteków na strój, kuferek kuponów i oko chciwca. Także bardzo fajnie. Będzie na stanie na E dwa. Zaraz też pójdziemy na Zunsa. Także nie przedłużamy. I mamy kuferek z tokenami, kolejny kuferek kuponów i heroiczny blankiet machopteków na strój. Także nie jest źle. Pora na kolejny. Dwa kuferki kuponów. Czyli no nie za dobrze. I ostatni. Wow! I mamy chowańca, Bóg Słońca i leczenie w walce. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek yy, z bardzo krótkiej loterii wam się spodoba. Na zakończenie jeszcze weźmiemy sobie, pootwieramy te kuferki. Mamy tu bardzo dużo kuponików. I ostatni.
I dwa machopteckie tokeny. Także mam nadzieję, że odcinek taki krótki z mojej loterii wam się spodobał. Postaram się jeszcze wrzucić na dniach odcinki z bici kolosów czy tytanów, zwykłych czy eventowych. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do następnych. Na razie, cześć!